Akacjowa trzydzieści osiem to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie T V P jeden. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w sześćset dziewięćdziesiątym szóstym odcinku, zaplanowanym na środę, trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sześćset dziewięćdziesiąt sześć, streszczenie szczegółowe. Lolita wyznaje Antonitowi, że ciąży na niej klątwa. Po kolejnej kłótni z bratem Diego postanawia wyjechać. Blanka namawia go, by został. Maria Luisa upiera się, że widziała portret Elwiry. Diego opowiada Simonowi o tym, że niechcący zabił matkę. Antonito rozkręca interes z polisami pogrzebowymi i zaczyna spłacać dług pułkownikowi Valverde. Wiktor odnajduje portret Elwiry na tle orientalnej architektury. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestu ośmiu.